Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj, tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, jeśli będzie jakaś pogoda w miarę ok, a jest ok, i to nawet teraz wyszło jakieś słoneczko, także jest fajnie. No, troszkę czasami zawieje i to taki dosyć silny wiatr, ale najważniejsze, że nie pada deszcz. Można już dzisiaj poczuć troszeczkę taki wiosenny klimacik. No i tak, dzisiaj wybieram się właśnie z kumplem na taką, można powiedzieć, jego ulubioną miejscówkę. Jest to las, dosyć duży. On już tam był kilka razy, albo może nawet kilkanaście razy. No i zawsze tam coś znajdywał fajnego. Przeważnie może były to militaria, ale nie tylko łuski i pociski, ale też właśnie dużo innych ciekawych rzeczy. No i tak, taki jest na dzisiaj plan. Tak więc ja zbieram się, jadę do kumpla, no i widzimy się już za chwilkę u niego.
Powodzenia.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.
Z kamerą, cześć. Hej. Halo. Możliwe, no nie wiem, nie mam pojęcia. No ja akurat tam do domu nie mam względu na tam kogo.
Pierwszy sygnał kolegi.
Coś z czegoś.
Kawał blaszki.
Nie blacha, to jest kawał solidnego metalu i ciężkie.
Aha.
Cholera wie, co to jest.
No.
Patrz!
O, proszę.
To nie jest normalna siekierka.
Zaraz obok, no. Mamy tutaj siekiereczkę.
Patrz.
Proszę bardzo.
Dziwne, bo taka mała, nie?
Ale już jest coś, przynajmniej co wiemy, co to jest.
Interesujące. <laughs> O, dokładnie. Fajna sprawa.
No. Elegancko. Okej, pierwszy sygnał. Co pokaże nam? O, to nie jest folia, a jest jakaś taka siateczka. Kumpel coś tu kopie.
Aha.
Cóż to? O, chyba masz to samo co ja. Podobne. <laughs>
No, czyli ktoś tu coś zostawił.
No to mamy
Kombi.
układankę, puzzle. O, mam i pocisk.
Przeciwpancerny pocisk normalnie albo... Nie, to nie jest normalnie. To nie jest Mauser. Mniejszy kaliber. Ale to jest przeciwpancerny, czarny.
A tu obok czyżby był drugi? Chyba będę miał drugi. Tak. Jest i drugi pocisk. Też ten sam. I jeszcze chyba będzie jeden. O. Chyba już go widzę nawet, proszę. Jest tu. Następny. Czyli ktoś tutaj do czegoś strzelał. No cóż. Sygnał 22. Czyli duża szansa, że jest to folia.
Co tam?
Coś czegoś. Ciekawa sprawa.
A. Wygląda jak od kija golfowego ten.
<laughs> Dokładnie. No.
Przedwojenny kij <laughs> golfowy. No to może tu będzie piłeczka od niego. Co to jest? Kabelos. Kabel. No piękne znalezisko. Jestem po prostu bardzo szczęśliwy z tego powodu. Marzyłem o takim zawsze. O, kawałek płotkowy. Taka na pół. Czyli przyniesie mi pół szczęścia tylko. Dzisiaj. Mhm.
Weź spróbuj twoim. Tu.
Nie. Patrz, to twój się coś tam chyba załącza. Korba mu się załącza.
Dokładnie.
O.
Ma czasami takie odpady. O, widzisz?
Tu.
Jest?
No. Co? Pocisk?
Pocisk. Haha. Dziewiątka. Parabellum. Z niemieckiego.
Oho. No to jest.
Dla ciebie.
No dziękuję. <laughs>
Mam tego w cholerę. <laughs>
O. A cóż to może być? Wygląda trochę jak nóż jakiś. Ale nie jest to raczej nóż. A tu będzie chyba dalszy ciąg.
Tak. Kolejne puzzle. O. A tu znów. Kurde, może i to był jakiś nóż. No tu jest grubsza strona, tu jest jakby troszkę właśnie się zwężało. No to zobaczmy, co tam kumpel znalazł. Bo mówi, że mnie czymś zaskoczy.
Kawałek klamry starej.
O, proszę.
To jest w cholerę stare, zobacz.
No, konkretna.
Ja ci mówiłem, że tu gdzieś jakieś grodzisko, bo to jest, mówię, to nie jest naturalne ten.
Szkoda, że...
Stare w cholerę, zobacz.
No.
Brakuje, szukałem dalej, nie ma. Jest kawałek klamry i to starej w cholerę.
O, konkretnie.
Zobacz, wyczyszczę. Popatrz, jak ładnie sygnowana.
Ta.
Popatrz. Ach, no.
Aha.
<laughs> To jest znajoma rzecz, nie?
Ta, to już znamy.
Mm.
Chyba tak jakby nakrętka. Albo i nie nakrętka. Nie ma tu jakiegoś gwintu, nie widzę. Także jak już to jakaś nasadka na coś. No nie wiem co to. Od czego to może być. Sygnałek 58. 5. O, już wyskoczyła łuseczka. Pierwsza łuska dzisiaj. I tak. No to podejdę. Chcę być tego świadkiem.
Proszę zacząć tym komputerem, to zawieszam. O, tu.
Łuseczka?
A to jest ślepy.
Jest. Łuseczka. Ślepak, tak?
No. Ślepy jest.
No to jest i łuseczka. Jeszcze coś tam siedzi.
Nie, tu.
Ojej, co to?
Oho! Ale ślepe. Zobacz, widzisz?
Wow. Aha.
O! Amerykańcy to byli.
Nieźle.
Garant. 100%. Typowa łódka, zobacz, tu powinno być takie kółko na tym.
Aha. O.
No jest super, patrz.
Aha.
Już kiedyś taką łódkę znalazłem, ale pustą. To ciekawe, że akurat z ślepakami.
Konkretnie.
To jest ciekawe. No ale jest. <laughs>
Fajnie, fajnie.
Co to jest? Widać, że były śruby. I tu mogła iść klamka. Albo jakieś zamykanie czegoś, bo tu też tak widać jakiś mechanizm. Zapytam może mojego kolegi chodzącej encyklopedii. Może on coś tutaj powie.
Ale wiesz co? Mam pewne podejrzenia.
No.
Przed chwilą znalazłem właśnie w tym, wzdłuż tego idzie kabel do, normalnie tak jak do polowej łączności.
Aha.
Tu na dole, tam go wykopałem i potem on się ciągnie gdzieś tutaj cały czas.
Aha.
Może od jakiegoś telefonu polowego, cholera wie, wiesz?
A.
No trudno powiedzieć, no.
Mm. Co tam?
A.
O. Kurde, co to jest? To nie jest szyszka od zegarka?
Od zegara!
No.
Patrz, szyszka od starego zegarka.
Ale jajca w ogóle.
<laughs> Ale jaja! Gdzie to się tu znalazło?
No, może zegar i leży gdzieś tam.
<laughs> Ale jaja.
No tak, to będzie to, nie?
To jest szyszka na 100%, tak.
O.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, jakie to ciężkie, nie?
No.
No dobra, ale to nie to, co mnie interesuje, no.
Nieźle. O.
<laughs>
Coś tam jest. Co to? A cóż to jest? Kurde. Nie wiem, co to może być za bardzo. Zapytam kolegi. Może on coś... Nie wiesz, co to może być?
Uuu, kolego.
Co to?
Kawałek taśmy do MG42 lub MG34, niemiecki karabin maszynowy, tak zwana kosa Hitlera.
Wow. Skąd ty takie rzeczy wiesz od razu? <laughs> To trzeba...
To się w tym siedzi.
No tak.
Super. Szkoda, że nie cała. Nie było tam nic więcej.
Nie, jeszcze zobaczę.
To jest dokładnie sama początek. Się zakładało, brałeś karabin, on u góry miał taką klapkę.
Aha.
Zakładałeś to tak, z tym pociągałeś w dół, klapkę się w dół dawało i to leciało.
Aha.
Tylko taśma była o wiele, wiele dłuższa, nie?
No, no.
Takie same były, takie same, podobne były używane, zresztą amerykański karabin M60, tak zwana gruba świnia, maszynowy był opracowany, jakby nie było, na niemieckim właśnie MG.
Aha.
Zresztą do dzisiaj G3 niemieckie karabiny maszynowe są bardzo podobne wizualnie do karabinów z II wojny światowej, MG42. Się różnią tam niewiele, ale to jest dokładnie do tego.
No proszę, to już mam informację.
Szkoda, że nie całe. Fajna znajdka, gratuluję.
A dzięki, dzięki. Dzięki też za informację, bo ja nawet nie wiedziałem za bardzo, co to jest. <laughs> No, kumpel mi dał odpowiedź totalną. Wszystko wiem. Także pięknie. Muszę częściej się go pytać.
M60, karabin gruba świnia, tak zwana amerykańska, używana głównie w wojnie w Wietnamie. On był opracowany właśnie na MG42. A te G3, które są do dzisiaj używane, są montowane także na Leopardach, na czołgach u góry, jako karabin właśnie wspomagający, nie?
Aha.
Maszynowy. I one są używane i w Jugosławii były używane, dokładnie kopia MG42 była używana do lat prawie 80. Tylko tam była, nabicia były oczywiście jugosłowiańskie, ale w dużo filmach właśnie jak tak patrzę, człowiek jak się zna, to widzi, nie?
Aha.
Że to akurat pewnie Niemcy strzelają, a to widzę, że to kuźwa to już nie jest prawdziwe, nie?
Aha. Aha, aha.
<laughs>
O. Nieźle, no. Kumpel to jest, można powiedzieć, taka chodząca encyklopedia. Jeśli chodzi o sprawy takie militarne, no to jest naprawdę kozak. O, jest i monetka. Proszę, jak ładnie. O, kłosik. Właśnie ostatnio obejrzałem Pozdrawiam od razu przy okazji panią Anię Bogucką, która ma właśnie też kanał ciekawy. I właśnie na tym kanale można się dowiedzieć ciekawych rzeczy na temat właśnie też monetek. I właśnie dowiedziałem się, że literka A oznacza, w jakiej mennicy były wybite. I już sprawdzę z mojej ściągi, bo sobie zrobiłem ściągę. O, A, czyli to jest mennica z Berlina. W Berlinie. Okej. No to już wiemy. Fajnie, w fajnym stanie monetka. O. Też ciekawy sygnał. Też ciekawy sygnałek. No i jest guziczek. Ale nic tu na nim w tej chwili nie widzę. Chyba jest po prostu czysty. No dobra. Ale jest guziczek. No. Kumpel też coś tam kopie. Idziemy zobaczyć. Co tam?
Fajnie piszczy, ale...
Mam nadzieję, że będzie to jakaś sztabka złota, no. W końcu by się mogła trafić.
O!
O kurde. Proszę, proszę. Co tam ciekawego?
Ein Kreuzer
O.
1816.
Wow. Ale jazda.
Jeszcze może coś.
Ale w jakim stanie fajnym, nie?
Mhm.
Kurde, ja Kreuzera jak znalazłem, to był tak już ściorany, że ledwo co tam było widać na nim.
Patrz.
A no ten to jest piękny. Wow.
Weź jeszcze sprawdź ten.
No kurde, gratuluję.
Sprawdź jeszcze ten kolier.
Tu coś gra jeszcze mam.
Gdzieś.
No. Ale krojcerek piękny, kurde.
No to
Może druga będzie.
może, nie? To już by było coś pięknego. Głębiej.
Głębiej?
No, ale fajny sygnałek, powiem ci. Taki, kurde, całkiem mógłby być drugi taki krojcerek. Proszę, drugi krojcer.
Co to jest? Pocisk.
Pocisk, no.
Pocisk.
Szkoda, że nie krojcerek drugi, ale tak czy siak jest pięknie.
Takie same jak tam wtedy co znalazłem.
No.
Pocisk.
Ale
No.
i z pociskiem. Krojcer jest konkretny, kurde, aż ci zazdroszczę.
No ale biedny chłopak, myślałem.
No to fajnie, na koniec jeszcze nam się... A, to jest twój, sorry. <laughs> Na koniec jeszcze nam szczęście dopisało, jednym słowem. Po monetce żeśmy wyszarpali. No i cóż, jeszcze parę sygnałków i trzeba będzie się zwijać. No to ja już jestem pod domem. Parę godzinek tam w sumie spędziliśmy. Znajdki też ciekawe. No kolega tą monetkę naprawdę fajnie trafił, tego krojcera. No mi też się tam udało jakąś monetkę znaleźć, także 1-1 w monetkach. <laughs> No ale tak to ogólnie dużo było właśnie takich militarnych rzeczy. Fajny wypadzik, jak zawsze zresztą. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapeczka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się. No i widzimy się już za parę dni. Nareczka.